Nikt nie prosił, każdy potrzebował. Z tej strony prezydent Urugwaju Artur Pasieka, człowiek fenomen, może trochę przyjebany. Ja lubię to, co najlepsze, dlatego postanowiłem zostać prezydentem Urugwaju. Lepsze widoki, piękniejsze kobiety, ciekawsze alkohole, no wszystko jest ciekawsze tak naprawdę, samochody. Może niektóre rzeczy, zwłaszcza zakazane, jarają mnie, takie jak gdzie, takie państwa, w których nie jest najbezpieczniej, jak Kolumbia. Ale to właśnie o to chodzi, żeby doświadczać życia, żeby poznawać, poszerzać horyzonty. Ja też jestem byłym judoką, więc bardzo ciebie proszę, drogi tutaj mój, mój fanie, żebyś mnie nie denerwował, bo mogę ci po prostu wpierdolić. O, niedawno oglądałem film Rocco i też polecam. Tak, może nie trafi ten temat do każdego, ale warto z tego względu obejrzeć, żeby inny punkt widzenia zobaczyć, no bo każdy sobie może tam coś wyda-, może mu się coś wydawać, jakieś mieć spekulacje, obiekcje, a to nie o to chodzi. Chodzi o to, że jak on był szczęśliwy, to że po prostu tego potrzebował. A, a jak kogoś to obrzydza, to ja to zrozumiem, jestem tolerancyjną osobą. I dziękuję, pa.